Bonjour! Dzisiaj Ci przedstawię, uwaga, uwaga, ekspresowe grube ciasto do pizzy. Oglądaj dalej. Robiłem kilka miesięcy temu na kanale ciasto do pizzy, ten prawdziwy włoski, ale on jest mega, mega e, czasochłonny. Pokażę Ci naprawdę ekspresowe ciasto. W pół godziny masz ciasto, które już możesz ugotować. Czyli tak, bierzemy miseczkę. Do miseczki dodajemy mąką przesiewaną typ zero zero, pół kilograma. Dodajemy jeszcze sól, porządne szczyptę, hop. Mieszam z pomocą widelca mąka i sól. Tutaj mam, tutaj miałem, mam tutaj dwadzieścia gram świeżej drożdży, który dodaję do miseczki. Tutaj mam trzysta mililitrów wodą letnią, to znaczy ani zimna, ani gorąca. Nie dodaję trzysta mililitrów, tylko dodaję sto mililitrów, czyli jedną trzecią. Mieszam całość, żeby kompletnie drożdże się rozpuściły. Oczywiście ten przepis możesz robić z pomocą miksera. Wtedy jak masz takiego hacika, to używaj hacik. Wtedy szybciej ci to się robi. Ale jak chciałem ci pokazać, jak nie masz miksera w domu, możesz oczywiście to robić ręcznie. To delikatnie z pomocą widelca robię wgłębienie. Hop. Dodaję wody razem z drożdżami w środku wgłębienie. Dodaję resztek wody, czyli dwieście mililitrów. I pobrudzę teraz swoje palce, pomieszam wszystko. Czyli delikatnie, na początku to będzie się kleiło do palca, nie przejmuj się tym. Tylko musisz dokładnie wszystko dobrze łączyć ze sobą. Widzisz? Coraz mniej mi się to klei do ręce. Mogę wyciągnąć nadmiar ciasta, który mam i znowu pogniatam całość. Zrobimy coś takiego, jak już większość składniki są dobrze łączone ze sobą, to odwracamy to, hop, uderzamy, hop i pogniatamy całość, żeby odzyskać piękną kuleczkę. Oczywiście wiele łatwiej to się zrobi z pomocą miksera, ale jeszcze raz podkreślam, chciałem to zrobić bez miksera, żebyś nie miał wymówkę. Piękny ciasto, ale nie mam miksera, nie mogę to zrobić. No to teraz na pewno masz ręce, mam nadzieję, i możesz to zrobić. No i takiego ciasta możesz oczywiście go zawijasz w folii plastikowej i wkładasz do zamrażarnika. On wtedy nie urośnie, dopóki się nie dostanie temperatura pokojowa. Przypominam, że ciasto mrożone nie wolno od razu wystawiać na zewnątrz, jak jeszcze jest zamrożone. Powinno to wkładać do lodówki, aż kompletnie on mrozi. W lodówce on delikatnie urośnie, ale nie urośnie tak jak w temperaturze pokojowej. Jak wyciągamy ciasto odmrożone z lodówki i zostawimy go na dwadzieścia minut, on pięknie urośnie.
Ja ten ciasto, jakbym chciał go używać od razu, wałkuję go, dodaję kształt pizzy i czekam dwadzieścia minut, on pięknie urośnie, dodaję różne składniki na górze i wkładam to do pieca. Dowodem, że ciasto jest idealne, ja to położę w środku tej miseczki, poczekamy dwadzieścia minut i za chwilę zobaczysz, jak pięknie urośnie. No i zobacz, dwadzieścia minut w temperaturze pokojowej i mamy pięknego ciasta. Przypominam, że jak nie, nie będę robił teraz pizzy, koniecznie oglądaj, niebawem będę robił właśnie pizzę, ale z patelni, a nie z pieca i zrobię identycznie ciasta, czyli takiego ciasta wcześniej niż jak on urośnie, wałkujesz go na, nie wiem, no możesz to robić na, na przykład na blaszki do pieca, to znaczy, że dodajesz całe ciasto na jedną blaszkę razem z papierem pergaminowym, który nasmarujesz troszeczkę oliwą. Czekasz dwadzieścia minut, on pięknie tak urośnie, dodajesz pyszny sos pomidorowy, jakieś różnych pieczarki, różnych warzywa, dużą ilość sera i wkładasz to do pieca. Zrób koniecznie ten przepis na ciasto do pizzy, napisz mi w komentarzach, czy faktycznie ten przepis jest ekspresowy, prosty dla Ciebie. Pamiętaj, że jestem do Twojej dyspozycji i śmiało możesz napisać mi w komentarzach, co chcesz, żebym ugotował dla Ciebie. Koniecznie jeszcze przypominam, zasubskrybuj. Do zobaczenia. Na razie, pa. Odpowiadam na komentarze, który mi zadał Filip. Filip, zadałeś mi pytanie, jakie przyprawy super pasują do chipsy z buraka? Ja osobiście uważam, że burak jest odrobinę taki słodkawy. Ja bym dodawał na przykład kumin albo e, piment d'Espelette, czyli to jest chili z Espelette, typowy właśnie z regionu kraju Basków we Francji, albo na przykład pieprz kajeński. A ty, Filip, jakie jest twoje ulubione przyprawy do chipsy z buraka? Napisz mi na dole w komentarzu.
Książkę możesz tylko zdobyć dzięki internet. Musisz wchodzić teraz na tuba kropka altenberg kropka p l. Kup ją szybko i bezpiecznie.